Wcześniej, nim ładnych parę lat temu poznałam biologikę, już od mniej więcej piętnastu lat cierpiałam na colitis ulcerosa, czyli wrzodziejące zapalenie jelita grubego, co do którego medycyna konwencjonalna uważa, że trzeba nauczyć się z nim żyć, że w ciągu dziesięciu lat mogę dostać raka i że nie umieją tego wyleczyć, a jedynie tłumić objawy sterydami.
Mielőtt jóval megismertem a biologikát, én már tizenöt éve szenvedtem ulcerosa, adásban, amire a hagyományos orvoslás mondja, hogy kell élni, hogy tíz éven belül rákom lehet tőle, gyógyítani nem tudják, maximum szteroidot elnyomni. És hát megpróbáltam sok mindent, hogy ebből valahogy kijöjjek, szteroidot nem szedtem, de ez a tizenöt év alatt súlyosan
Imałam się wszystkiego, by wyjść z tej choroby. Sterydów nie brałam, a przez te wspomniane piętnaście lat zmiana dawała o sobie znać to mocniej, to słabiej.
Abbahagyott kiraktam, és a biologika megismerése után jöttem rá, hogy tulajdonképpen tizenöt éve beszenvedtem magamat egy miatt egy ilyen betegség.
Jednak gdy poznałam biologikę, zrozumiałam, że z powodu swoich objawów sama siebie wpycham w tak poważną chorobę. W międzyczasie zajmowałam się także E F T, czyli psychologiczno-emocjonalną grupą technik terapeutycznych.
És közben még foglalkoztam egy energiapszichológiai csoportmódszerrel is.
I kiedy udało mi się połączyć korzyści wynikające z obu tych dziedzin wiedzy, jak biologika i E F T, wówczas w ciągu trzech tygodni udało mi się wyjść z mojej choroby.
És amikor ezt a kettőt így összekombináltam, akkor én három hét alatt kijöttem ebből a betegségből. És ez számomra egy hihetetlen valami volt, és azóta
Było to dla mnie coś niesamowitego i od tamtej pory jestem zagorzałą zwolenniczką zarówno biologiki, jak i E F T.
kifejezett híve vagyok a biologikának és is.
Często zdarza się, że przychodzi ktoś do mnie po radę i mówi: no dobrze, wiem już od czego jestem chory, ale jak mam sobie z tym teraz poradzić?
Sokszor előfordul, hogy jön valaki tanácsért, és hogy jó, most már tudom, hogy lettem beteg, de mit az
Co mam robić? Doradzam wówczas skorzystanie z E F T nie dlatego, że sama się tym zajmuję i wykładam tę metodę, ale ponieważ uważam je za takie najszybciej działające narzędzie, za pomocą którego sami jesteśmy w stanie wpływać na naszą podświadomość.
És én azért javaslom ilyenkor az e ef té-t, nem mert én foglalkozom, mert megtartom a leggyorsabb módszernek, amivel saját magunk is,
Za jej pomocą możemy więc wydobyć takie głęboko ukryte uczucia i wspomnienia, do których nie mamy dostępu na poziomie świadomym.
saját magunk is a tudattalanunkat tudjuk befolyásolni. Tehát olyan mélyről feljövő érzéseket tudunk meglátni, felhozni, ami tudatos állapotban nem jön elő, és így megtalálhatjuk esetleg egy betegségnek és újabb okát is.
W ten sposób możemy na przykład odkryć przyczynę jakiejś naszej choroby. Przy pomocy E F T można bowiem cofnąć się nawet do momentu narodzin i usunąć powstałe wówczas blokady.
e ef té-vel például úgy lehet megtudni, születéshez.
Pozwólcie, że zanim zagłębię się w temat, posłużę się pewnym przykładem. Kiedyś na kurs do mnie trafiła pewna pani, która od ponad trzydziestu lat miała fobię, bała się przejść przez żelazny most, bała się wejść na wieżę Eiffla, dopadało ją wielkie przerażenie i czuła strach przed śmiercią ilekroć znalazła się w pobliżu jakiejś metalowej konstrukcji.
Mondok egy példát, is Volt nálam egyszer tanfolyamon, akinek egy vasfüle tartó volt, nem mert átmenni egy ilyen hídon, nem mert felmenni a, az Eiffel-toronyra, félt és halálfélelme volt, nyomásérzése és gyulladásérzése volt,
Dosłownie czuła, jak się dusi. Trwało to już trzydzieści lat. Dwie inne osoby, które były na tym kursie, postanowiły w ramach ćwiczeń spróbować jej pomóc, stosując właśnie E F T, które jest, można powiedzieć, swego rodzaju psychologiczną akupresurą.
és ez már tartott, és akkor ketten a tanfolyamon csak így gyakorlatképpen megpróbáltuk, megpróbáltuk kezelni, és az első kör után ez egy ilyen pszichológiai akupresszúr tulajdonképpen.
I już po pierwszym Zabiegu owa pani nie wiedziała dlaczego, ale nagle przypomniała sobie pewne wspomnienie z dzieciństwa.
És akkor utána bejön ez a helyszínen, és nem is tudom, oldani. Föl, föl, régi emlék, egy gyerekemlék, és jó, akkor mesélj.
Powiedziałam, w porządku, opowiedz nam o tym.
És mondta, hogy úszó, a gyerek volt, és voltak
Zaczęła mówić, gdy była małym dzieckiem, pływała w basenie. Nagle para młodych ludzi, nie zauważywszy jej, wskoczyła do wody prosto na nią.
és akkor megérezte a figyelem,
Ich ciężar wepchnął ją pod wodę, zaczęła się dusić, bała się, że umrze. Czy widziałaś coś wówczas? Tak, metalową poręcz.
a sokszor az érzéseket,
A zatem nasza podświadomość, nieświadoma część nas częstokroć wiąże uczucia, te dobre i te złe, z tym, co w międzyczasie jest wokół nas i co widzimy.
is, van, történik, és ezt a gyakorlásom ezzel a abban a pillanatban, hogy ez előjött a tudatosba, ezt a tört rá ezzel a
W taki sposób podświadomość małej dziewczynki powiązała metalową poręcz z uczuciem strachu przed śmiercią. W momencie, gdy wspomnienie to trafiło do świadomej części psychiki kobiety i odbyły się jeszcze dwie sesje takiego, nazwijmy to, opukiwania, jej fobia całkowicie ustąpiła.
rendszerrel, és teljesen megszűnt, és akkor amikor ezután és hazament, akkor tudta, hogy átment a férfi, és telefonáltam és az e ef té
Gdy po skończonym kursie wracała do domu, przeszła przez most i zadzwoniła do mnie z tą radosną nowiną, że jej się udało.
évek
E F T jest psychologiczno-energetycznym narzędziem wynalezionym około trzydziestu pięciu do czterdziestu lat temu.
amit egy amerikai pszichiáter fedezett fel, úgy hívják, hogy Roger Callahan. Látszólag véletlenül, bár régóta foglalkozott már a keleti gyógyítással, így akupunktúrával is, és keleti
Wynalazł je amerykański psychiatra Roger Callahan. Wydaje się, że odkrył je przypadkiem, chociaż długo zajmował się wschodnimi metodami leczenia, między innymi akupunkturą.
mondta, hogy ő nem bármire alkalmazható az e ef
Pewnego razu leczył kobietę z fobią panicznie bojącą się wody. Trzeba przy tym zaznaczyć, że E F T nie działa jedynie na fobię.
És a hölgy akkor járt hozzá, beszélgettek, de nem előre haladt, és
Za pomocą tej metody można leczyć wszystko właściwie, także różnego rodzaju objawy fizyczne. Jest ona dobra przy uśmierzaniu bólu i tak dalej. Więc ta kobieta z fobią często przychodziła do Callahana, dużo rozmawiali, ale nie udało im się zrobić żadnych postępów.
hozzá hangul
Ale pewnego dnia Callahan postanowił zacząć opukiwać obszary pod jej oczami, podczas gdy pacjentka skupiała się na swoim problemie.
nem, nem, vagy már eleve
I nagle kobieta oświadczyła, że ma poczucie, jakby jej przeszło. Postanowili więc to sprawdzić i rzeczywiście przeszło jej i nigdy nie wróciło. W ten sposób psychiatra zaobserwował, że jeżeli skupimy się na jakimś negatywnym uczuciu, dostroimy się do niego lub jesteśmy pod wpływem tego uczucia, bo coś akurat się z nami zadziało, bądź przypomnimy sobie coś z przeszłości i na nowo włączy się to uczucie w nas i spowoduje ono pewną blokadę energetyczną, bo złe uczucia to zawsze bloki energetyczne, to za pomocą tej techniki można taką blokadę energetyczną wyeliminować.
Utólag szervezetünkben, akkor ezzel a módszerrel beleengedni a jól az áram meridiánjainkat, ezáltal ugye ugorás eleinte
Energia zacznie na powrót normalnie przepływać przez nasze meridiany i w ten sposób uruchomiony zostanie proces autoregeneracji opisywany przez biologikę. Po tym odkryciu przy pomocy metod kinezjologicznych określono, jakie punkty na ciele należy opukiwać, a schemat został uproszczony przez amerykańskiego inżyniera Gary'ego Craiga.
Kolejnym krokiem było już tylko rozpowszechnienie tej wiedzy na świecie, którą i ja zdobyłam. Okazała się ona skuteczna przy stresie posttraumatycznym, przy zaburzeniach lękowych, a wiemy, że napad paniki to według biologiki objaw kryzysu, zatem metoda ta jest skuteczna także przy uśmierzaniu objawów kryzysów właśnie. E F T działa na lęki, depresję oraz na niezliczoną ilość innych zmian i problemów mentalnych. Nawet teraz, przed nagraniem, radziłam sobie tą metodą z towarzyszącą mi tremą. Opowiem też inną historię. Pewnego razu był u mnie około trzydziestoletni młody człowiek. Znajdował się w skrajnie napiętym stanie emocjonalnym, towarzyszył mu stres posttraumatyczny. Otóż był on w pewnej mierze odpowiedzialny za wypadek samochodowy, gdyż zderzył się z motocyklistą. Myślał, że zamkną go w więzieniu, nie wiedział, co dzieje się z motocyklistą, myślał, że nie żyje. Policja nie przekazywała mu żadnych informacji i już od trzech miesięcy był w takim konflikcie. Pojawiła się impotencja, a wiemy, że niektóre problemy psychiczne wywołują spadek męskich hormonów. Dowodzi tego biologika. Gdy wreszcie trafił do mnie, mniej więcej przez dwie godziny pomagałam mu przy pomocy E F T. Przeszliśmy przez wszystkie aspekty zdarzenia, które on przeżył, że było ciemno, że był zakręt, czerwone światło.
Hallom a mentőt, hallom a rendőrt, milyen volt a földön, mindegyik kép, meg
Słyszę karetkę, teraz słyszę policję, jak policjant na mnie patrzył, jak wyglądał motocyklista, gdy leżał na ziemi.
általában
I przy każdym takim przywołanym obrazie pytałam się go, co teraz czujesz?
érzés. Végigmentünk ezen az egész sztorin,
W większości był to lęk, przerażenie, potworne samopoczucie, ale też wiele innych uczuć.
gyönyörű fiatal, fóbia
Przeszliśmy więc przez całą tę historię i wspaniałym było, jak młody człowiek pozwalał się odblokować.
vezetni, akkor
Z tym wszystkim wiązała się też fobia, lęk przed wsiąściem do auta i prowadzeniem.
hogy és közben ezek a sakuk
Powiedziałam mu, zamknij oczy i wyobraź sobie, że schodzisz na dół, a przed domem stoi samochód. W międzyczasie opukiwałam te odpowiednie akupunkturowe miejsca, tych czternaście punktów. Czy odważysz się wsiąść? Nie. A co czujesz? Powiedział. Zapytałam w dziesięciostopniowej skali, jak mocne jest to uczucie. Udało nam się i to odblokować po kilku podejściach.
Utána ülj be a kocsiba, fogd meg a kormányt, mit érzel? És minden negatív érzés.
Następnie wsiądź do samochodu, chwyć kierownicę. Co czujesz?
Végigmentünk két óra alatt, fiatalember mosolyogva ment le, és amikor másnap telefonált, közölte, hogy
Przeszliśmy poprzez każde z tych negatywnych uczuć w czasie tych dwóch godzin. Młody człowiek poszedł do domu uśmiechając się, a gdy na drugi dzień zadzwonił, przekazał, że impotencja także minęła.
meg volt előtte a felesége, nekem nagyon sok ilyen élményem van.
Mogłam więc pośrednio pomóc także i jego żonie. Mam mnóstwo tego rodzaju pozytywnych doświadczeń. Pewnego razu przyprowadzono do mnie małego chłopca, który już bardzo długo cierpiał na, nazwijmy to, alergię.
A állandó.
Wiecznie miał zapalenie spojówek i katar.
És ez egy nap
Objawy wracały dosłownie codziennie.
megcsináltuk, amit ilyen
Mama zachodziła w głowę, od czego się tak dzieje.
Oczywiście w takich razach zadaję pewne pytania, a podczas wysłuchania odpowiedzi opukuję te odpowiednie obszary.
Stimuláljuk a dolgokat emléket.
Tak przywołuję wspomnienia z podświadomości.
Szépen kiderült, hogy csoportból, ráadásul matematika órán jött elő esetben a szemgyulladás, méghozzá pontosan az óra kétharmadánál, amikor a kisfiú már figyelt egy órát a vagy a
Powoli, powoli okazało się, że problem był z zadaniami. Zapalenie spojówek pojawiało się zwykle w trakcie lekcji matematyki, a konkretnie około trzydziestej minuty lekcji, gdy chłopiec już dość długo przyglądał się temu, co nauczyciel pisze, a kiedy okazywało się, że akurat nie zostanie odpytany, to uspokajał się i pojawiało się zapalenie spojówek.
és amikor látta, hogy most már nem lesz felelés, akkor megnyugodott, ugye megnyugodott, és minden alkalommal neki, meg kellett nézni, hogy amikor a
Musieliśmy więc wszystko po kolei sprawdzić, kiedy w jego życiu były takie okresy, gdy zaczęły pojawiać się zadania. I okazało się, że podczas rozwodu rodziców na dzieci spadło więcej poważniejszych zadań i tak to się wszystko rozpoczęło.
feladatokat kapott, és derült rá, hogy a szülők fele is is volt indult, nem tovább, és aztán annyira folytatta ezt a e ef tét, tanfolyamokat is tartok,
Znaleźliśmy więc przyczynę, a mama w domu kontynuowała zajęcia z E F T. Prowadzę też kursy E F T i przez najbliższe trzy miesiące bardzo często będę właśnie takie jednodniowe, intensywne kursy prowadzić.
legalább három hónapon
Moim celem jest skrócenie waszego czasu przebywania w konfliktach, ponieważ znam biologikę i wiem, że im dłużej przebywamy w jakimś konflikcie, tym trudniejszy i bardziej skomplikowany jest okres po rozwiązaniu konfliktu i okres regeneracji.
mert az a célom, felismerni a a minél tovább vagyunk benne egy konfliktusba, annál nehezebb a megoldás után helyreállítás. És minél rövidebb ideig vagyunk benne, és az e ef té olyan, hogy saját magamat tudom kezelni azonnal.
A E F T to takie narzędzie, że jestem w stanie siebie samą stymulować i to natychmiast. Jeśli zdarzy się, że gdzieś zadzwonię i ktoś powie mi coś przykrego, to ja od razu zaczynam opukiwać swoje punkty i uwalniam się od tego uczucia.
Előfordul, hogy telefonál és valaki olyat bánt, zavar, akkor én azonnal és már
Każdemu więc tę metodę polecam. Oczywiście jest też wiele innych metod radzenia sobie z konfliktami.
mindenkinek tudom ajánlani, ettől függetlenül
Każdy powinien stosować tę, która na niego najlepiej działa.
van.
Ja zaś uważam, że E F T jest bardzo szybką i bardzo skuteczną metodą. Dlatego tak lubię ją stosować. W kwietniu, maju i czerwcu planuję prowadzić treningi.
Április-május tervezem tavasszal, az is lenne jó, esetleg a
Byłoby dobrze, aby konsultanci biologiki i nowej medycyny również poznali tę metodę, bo częstokroć pojawia się właśnie pytanie, no dobrze, wiem już, co spowodowało moją chorobę, ale jak mam sobie z tym poradzić, jak to rozwiązać?
felmerül de
A E F T jest do tego doskonałym i szybko działającym narzędziem. Czy to ma coś wspólnego z N L P? Niewiele. W zasadzie nic. E F T to metoda psychologiczno-energetyczna, która opiera się na akupunkturze, a właściwie na akupresurze, ponieważ dłońmi stymulujemy punkty akupunkturowe.
nem, ez energia pszichológia. Alapján presszúrán tesszük meg, kézzel stimuláljuk az
I tak to dokładnie działa, bez ukłucia. Czy potrzebujemy jakiegoś wykształcenia medycznego, by się tym zajmować?
Semmi.
Nie, nie potrzebujemy do tego żadnego konkretnego wykształcenia.
Semmi kell hozzá, gyerekeknek is tanítottam egy ilyen magániskolában, és fantasztikusan működik a gyerekekkel.
Uczyłam E F T nawet dzieci w pewnej prywatnej szkole i fantastycznie to funkcjonuje u dzieci.
Ők még sokkal nyitottabbak, férfiak vannak sokszor a
Są znacznie bardziej otwarte.
Z mężczyznami mam zazwyczaj najcięższy orzech do zgryzienia, ponieważ oni wszystko sobie świadomie tłumaczą.
Dolgom, mert megmagyarázzák tudatosan. Nem lehetek
Na przykład nie mogę być zazdrosny, bo to wstyd.
De hogyha az ember őszinte saját magával és felnéz, akkor igen, érzi azt, és maga belül érzi, hogy kijöjjön és megoldja.
Jeżeli jednak człowiek będzie szczery sam ze sobą i wejrzy w siebie, to dostrzeże to uczucie, bo całe sedno tkwi w tym, aby dowiedzieć się, co dokładnie czujemy i wydobyć to ze swojej podświadomości, a następnie to odblokować.
És a gyerekeknél ez nagyon, nagyon jól. Főleg magániskolás gyerekeknél eleve azért kerülnek több magániskolás a legtöbbször, mert nem bírják a normál iskolai képzést, és amikor
I to u dzieci świetnie działa. Zwłaszcza dzieci w prywatnych szkołach, które trafiają tam najczęściej, bo nie wytrzymują programu nauczania w normalnej, w cudzysłowie, szkole, przepełnione są uczuciem lęku, poniżenia, uczuciami spadku własnej wartości i to im przy pomocy biologiki i nowej medycyny można bardzo pomóc.
ilyen gyerekekkel foglalkozom, akkor, akkor mindig van szorongás, megalázottság, önértékelés csökkenés. Az új medicina, a biologika nagyon sokat segít abban, hogy tudjam, mire figyelek oda, mert ezeket gyerekeknél pillanatokig.
Mając tę wiedzę, wiem, na co mam zwracać uwagę i u tych dzieci w ciągu kilku chwil mogę zanotować poprawę.
Tehát úgy, ahogy a két óra alatt embert helyrehoztam a poszttraumás, bocsánat, nem én hoztam helyre, helyrejöttek poszttraumás stresszből, ugye gyerekek, és két
I tak jak tego młodego mężczyznę byłam w stanie w ciągu dwóch godzin wyprowadzić ze stresu posttraumatycznego, przepraszam, on był w stanie siebie sam z niego wyprowadzić, tak u dzieci często dwie minuty wystarczą, by pozbyć się złego wspomnienia ze szkoły.
egyik pillanatban másik pillanatban
W jednej chwili takie dziecko jeszcze płacze, a w drugiej już się uśmiecha. Zatem raz jeszcze powtórzę, bardzo lubię E F T, bo daje mi mnóstwo pozytywnych przeżyć.